Pan dziesięć dni na odstąpienie od umowy bez podawania przyczyny. Przypominamy również, że może Pan zrezygnować w każdej chwili. Wystarczy, że poinformuje Pan o tym biuro obsługi klienta. Rozumiem, że Pan to potwierdza.
Super, że tak.
Dobrze. I tutaj dane, em, Pana dane pozyskaliśmy w celu dzisiejszego kontaktu, pozyskaliśmy Pana dane od firmy Planet czterdzieści dziewięć G M B H z siedzibą w Sulzbach. Chociaż przypuszczam, że skoro tutaj są dane Pana taty, tak, Patryk, to, to y, pewnie jego dane po prostu stamtąd, y, sta, sam, y, stamtąd właśnie pozyskaliśmy.
Tak?
Teraz tak, celem realizacji, celem realizacji dzisiejszego zamówienia chciałabym teraz potwierdzić Pana adres. I tak, tutaj e, musiałabym zmienić imię na Pana imię.
Tak.
Mhm, mogę prosić?
Staszek, yy, Staszek Zając.
Patryk Zając, tak?
Staszek Zając.
Aha, no dobrze, no to było. Patryk Zając, tak? I teraz tak, adres, który tutaj mam, e, to czterdzieści sześć zero czterdzieści Ozimek, ulica Sikorskiego, sześć D przez jeden.
Tak. I to jest zły adres.
Mhm. To mogę prosić o poprawny?
Kosowąsy
Tak.
sześć.
Chwileczkę. Kosowąsy to jest już dokładny adres, czy to jest adres do kodu pocztowego? Znaczy miejscowość.
To jest miejscowość, tak.
Mhm. Kosowąsy, tak?
Tak.
Tak.
Yy, I tam jest yy, ten yy, największy willa, to ona jest położona pod tym Kociową, yy, ko, yy, Kosowąsy pięć A.
pięć A.
Tak.
pięć A.
Przez sześćset dwadzieścia osiem.
Tak. Przez sześćset
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem.
No tam jest sześćset dwadzieścia osiem albo sześćset dwadzieścia siedem, to tam już będzie wiadomo, o co chodzi.
Chwileczkę. Mm. Koso... Kosowąsy pięć A przez sześćset dwadzieścia osiem, tak?
Oczywiście, to jest największa willa, tam będzie poczta pewnie wiedziała.
Mhm, dobra, a jeszcze kod pocztowy?
Yy, to jest czterdzieści pięć
Tak?
pięćset pięćdziesiąt pięć.
Chwileczkę. czterdzieści pięć.
Tak?
Ile dalej?
pięćset pięćdziesiąt pięć.
czterdzieści pięć, pięćset pięćdziesiąt pięć i miejscowość?
Kosowąsy.
Kosowąsy. Mhm. Dobra, to ja to jeszcze raz powtórzę, dobrze?
Dobra.
E, Patryk Zając, czterdzieści pięć, pięćset pięćdziesiąt pięć, Kosowąsy i dokładny adres to Kosowąsy pięć A przez sześćset dwadzieścia osiem, zgadza się?
Hmm. Halo? Tak, tak, tak.
Mhm, dobrze.
Co jest?
E,
A jakiś, nie wiem, jakiś upominek, jakiś, nie wiem, coś takiego będzie, coś, ten? Zegarek w ogóle jest jakiej jest firmy?
e, chwileczkę, zaraz mogę zapytać, jakiej firmy jest zegarek, dobrze? Bo szczerze, szczerze mówiąc nie, nie wiem, ale mogę zapytać zaraz, dobrze?
Dobra. Bardzo proszę, zapraszamy.
Dobrze, dobrze, to ja już zaraz tutaj wrócę do pana.
Dobra.
Mhm.
Halo?
Halo, halo, jest tam pan?
Tak, tak.
Tak? E, dobrze, więc e, dowiadywałam się o ten zegarek właśnie przed chwilą.
Mhm.
E, szczerze mówiąc, e, nie, nie jestem w stanie powiedzieć, jaka to jest dokładnie firma, e, ale widziałam ten zegarek.
Tak?
E, ładny, taki brązowy z czarną, e, z czarną tarczą i takimi srebrnymi wskazówkami.
Aha.
Tak on mniej więcej wygląda, tylko nie, nie jestem naprawdę w stanie powiedzieć, jaka to jest dokładnie firma, ponieważ y, nigdzie jakby nie było wygrawerowane w żadnym miejscu.
Aha, super. Aha, dobra, dobra, dobra. Czyli to może być Casio, tak?
Mhm.
Rozumiem, rozumiem.
To jest quartz, tak. Tam było napisane quartz, na pewno, ale tylko to.
Casio. Aha, Casio Quartz, no dobra, dobra. To...
Aha, dobra, y, dwa ostatnie pytania, dobrze?
Dobra, e, chwileczkę, mam jeszcze taki jeden telefon. Może pani chwileczkę poczekać jakieś dziesięć sekund, piętnaście, dobra?
Oczywiście.
Dobra, chwileczkę. No, no, no. Aha, aha.
Z jakiej firmy jest zegarek?
Dobra. Jest pani tam?
Tak, tak, jestem.
O, to przepraszam. Moja koleżanka Kasia z psi wąs mi umarła, Boże!
Tam?
Kasia z psi wąs mi umarła. Moja koleżanka z, z wyższej szkoły licencjackiej. Przepraszam, że teraz tak się teraz tu rozpłakałem. Rozumie pani, tak?
Rozumiem, rozumiem.
Jezus, to Boże, co ja teraz robię?
Poczeka pani, poczeka pani chwileczkę?
Tak.
Dobra. Dobra, proszę panią. To jak to będzie teraz?
E, to znaczy, żeby dokończyć naszą e, transakcję, miałabym dwa pytania tylko.
Aha, dobra, dobra. Ja raczej podziękuję, dobra.